No cześć, Maciej Bienert. Komentarz do wydarzeń z piątku, który miał miejsce w piątek, do tak zwanego terroru w Monachium. Jak to nazwały media w tamtym czasie, a mamy dzisiaj niedzielę. Mamy dzisiaj niedzielę dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące szesnastego roku. Mówię to dla pewnego porządku chronologicznego, bo jeszcze nie wiadomo, co, co się dowiemy później. Na tą chwilę mój komentarz i, i moja ocena tej sytuacji jest taka. W piątek, późnym popołudniem, przed osiemnastą troszeczkę, w bardzo ruchliwym miejscu, w, w jednym z największych miast w Europie, trzecim w Niemczech, bardzo mocno zaludnionym, w Monachium, koło dużego centrum handlowego, i jest, stoi młodzieniec, wyciąga broń, broń krótką, pistolet, no i sobie strzela do przechodniów. W tak newralgicznym punkcie, przypominam, Monachium, piątkowe popołudnie, gdzie ludzie są na zakupach, gdzie się dużo dzieje i, no i, no i taki, taki newralgiczny punkt. I strzela, tym samym zabija dziewięć osób, <clears throat> raniąc dwadzieścia jeden. Czyli sobie wyobraźcie, no sama, samo to zajście to musi już długo trwać. I tutaj nie niepokojony przez nikogo, po prostu sobie strzela. Strzela. Jednocześnie, no, nie wiem, jaki to był pistolet, no ale załóżmy, że no, jak większość pistoletów jest to piętnastostrzałowy, to, no to jeszcze musiał wymienić magazynki albo uzupełnić naboje, no to co jeszcze by tutaj przedłużyło tą sytuację, no to to jest fakt. <clears throat> Kolejny fakt jest taki, że po tym wszystkim on sobie idzie. Przypominam, centrum dużego miasta, zaludnione, o, o, nieopodal właśnie duża galeria handlowa, gdzie ja nawet sam jeszcze robiłem zakupy niedawno. Idzie sobie, nikt go nie niepokoi, rozmawia z przechodniami, wikła się w jakieś potarczki, utarczki słowne z okolicznymi mieszkańcami. Tak przechodzi tysiąc metrów w bardzo ruchliwym, newralgicznym punkcie dużego miasta, gdzie dopiero napotyka patrol policji. <clears throat> No i postanawia popełnić samobójstwo i, i skutecznie to zrobił. Kolejny fakt. Jak, jak sobie to wytłumaczyć? Co takiego przekazują media w tym czasie? Media przekazują coś takiego, taką informację. Zobaczcie sobie wszystkie N T V, N dwadzieścia cztery i tak dalej, wszystkie wiadomości. Nawet na polskich portalach. Możecie sobie wrócić. Ja tu akurat w sumie miałem przygotowane, mam, mam komputer, żeby to pokazać, ale zbędne to jest. Generalnie informują tak. Terror w Monachium, trzy zamachy. Trzy zamachy. Jeden w centrum miasta, jeden w centrum handlowym, drugi właśnie koło McDonalda, trzech strzelców. Odwoływane są jednocześnie wszystkie wydarzenia w, w tym dniu i w kolejnym dniu masowe. Odwoływane, znaczy za, zawieszany jest cały ruch pojazdów, cały ruch transportowy, także tramwaje, pociągi podziemne, kolejki miejskie, Autobusy, nic nie jeździ. Miasto jest właściwie sparaliżowane. Kilkumilionowa metropolia została właściwie zatrzymana, sparaliżowana. Ludzie nie mają jak dojść do domu. Jednocześnie no tutaj media informują o, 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 o takim terrorze, o takiej skali terroru. I tutaj ni, nic nie jest, nic nie jest dementowane przez policję, a, a, a nawet wzmacniane, dlatego że oczywiście też nie jest potwierdzane, ale, ale wszystkie wiadomości, które policja przesyła do społeczeństwa, są takie przez portale społecznościowe i to bardzo dobrze zadziałało. Pozostać w domach, no generalnie miało to taki, taki przekaz, że dzieje się coś niebezpiecznego na terenie całego miasta. Jednocześnie pojawiają się potem helikoptery, dołączają kolejni policjanci, kolejne jednostki, właściwie miasto się staje no, takim jednym widowiskiem, jak, jak z filmu grozy. Brakowało tylko jeszcze czołgów na ulicach. Nad miastem latają śmigłowce, policjanci no, patrolują ulice z bronią automatyczną. Ja szybko wybrałem się do Monachium, dojechałem na godzinę dwudziestą czwartą, na rogatkach mnie zatrzymano, ale powiem, że poważne siły zostały zgromadzone, bardzo duże siły, także to, to no, wygląd miało taki, no, że rzeczywiście no, policja działa i jest. Ale tak jakoś, no tak przyjrzałem się tym policjantom, nie, nie kazano mi filmować, no to, ale niektórzy byli dosłownie w krótkich spodenkach, tak właściwie by ich dopiero gdzieś tam z jakiejś imprezy ściągnięto z grilla, w trampkach, no i tutaj dano im broń i tam no, no stali w, w tym mieście. Praktycznie kompletny informacyjny chaos. Policja też właśnie mówię, nie dementowała tego wszystkiego. No miasto pogrążyło się rzeczywiście, no nie wiedzie, nikt nie wiedział, co się stało. A to już było po wszystkim. Ci policjanci, którzy natknęli się na tego, tego zamachowca, no widzieli, że on już nie żyje. I to nie mogło być długo po tym, po tym zdarzeniu. Także, a, a siły dopiero ściągano po godzinie dwudziestej, dwudziestej pierwszej, drugiej. Cały czas dojeżdżały. Cały czas no, tutaj no, próbowano ustalić, co się w ogóle dzieje, co się stało, czy, czy jest zagrożenie, czy nie ma zagrożenia, a jednocześnie informując o tym, że pozostać w domach i wzmacniając to, co media tak, tak kłamliwie przekazywały. <clears throat> Ja szybko w tym czasie, jak to się stało, zaraz po osiemnastej zrobiłem filmik poprzedni, nakręciłem o tym terrorze w Monachium. Jednocześnie to było oparte na informacjach medialnych. Oczywiście ani ja, ja się obawiam wierzyć ani mediom, nie wierzę ani medium, ani policji, dlatego że, znaczy, co takiego mnie w tym utwierdzało. No właśnie wydarzenia, te, które się dzieją w Niemczech, dla, no, przypomnij sobie Sylwestra w Kolonii, no to na początku policja mówi, że nie ma w ogóle żadnych zdarzeń, nie było, a tu media informowały o, o jakichś tam napastowaniach na tle seksualnym.
Potem y, policja jednak po kilku dniach powiedziała, tak, no gdzieś tam jacyś kieszonkowcy byli i, i, i coś takiego, że pięciu kieszonkowców. No y, potem, no czym dalej, dlatego ty się zwrócił uwagę na tą datę, bo to się dopiero, prawda, to dopiero wyjdzie pewnie, albo, albo, albo jeszcze, albo nie wyjdzie w ogóle o tym wydarzeniu. Także w Niemczech nie możecie być niczego pewni. Potem poinformowano, że tak, no były jakieś takie zdarzenia, dziewczyny zgłaszały molestowanie seksualne i napaści na tle seksualnym, no ale o żadnych gwałtach nie było mowy. Ale miesiąc temu, i zobaczcie, to teraz mamy, tak jak powiedziałem, no dwudziestego czwartego lipca, a miesiąc temu poinformowano o pierwszych usunięciach ciąż właśnie ze względu na, na gwałty w, w Sylwestra w Kolonii. Także teraz dopiero jakaś tam, jakaś tam prawda, no, zaczyna do nas dochodzić. Ale i media zawiodły, i policja zawiodła, i nie można było wierzyć nikomu, także nie wiem, czy w tej sytuacji komukolwiek wierzyć, bo no, za, no, moim zdaniem ta, ta policja zachowała się kompletnie amatorsko, a przekaz był taki teraz jeszcze po tym spotkaniu ze strony władz, oczywiście duże pochwały dla policji. Do udaremnienia tego, tego zamachu, tego wydarzenia starczył tylko jeden, jedyny policjant, dobrze wyszkolony i w miejscu, w którym miał być. To było miejsce bardzo newralgiczne, to miejsce jest, no to jest duże skupisko ludzi. I, i ten, zobaczcie, ten zamachowiec w ogóle szedł, nikt go nie niepokoił, nikt go nie, nie zneutralizował w odpowiednim momencie. No też musiało to wszystko długo trwać, ta strzelanina. I naprawdę y, potem ściąganie już po fakcie, gdzie on już nie żyje, już, już jak, jak ściągano te jednostki specjalne, jednostki antyterrorystyczne, po co w ogóle to wszystko? Y, po co paraliżować miasto, powodować panikę i strach? Dzisiaj nikt już nie czuje się bezpiecznie y, po tym, co się stało. Policja no, absolutnie nie wie, co, co ma robić, nie ma przepływu informacji, nie ma koordynacji, nie ma, nie wiadomo, pytając się każdego innego policjanta, co, co się dzieje, to nie odpowiadali w ogóle, bo nie wiedzą. Może są zamachowcy, może nie ma. Przypominam, godzina dwudziesta czwarta. <clears throat> Nikt nie powiedział, nie poinformował, z jakiego powodu nas zatrzymano, tylko że po prostu ze względu na, na taką sytuację wyjątkową. Zatrzymano ten transport, co spowodowało no już kompletny chaos. Ludzie nie mogli wrócić do domów, nie mogli wrócić do swoich bliskich. Dzwonili, no informowali się, no, no kompletny dramat. I, no i w ogóle no spowodowano, no policja spowodowała to, że no, to swoją amatorszczyzną, no że całe miasto pogrążyło się w chaosie, gdzie wszystko już było dawno po sprawie. Po sprawie, no bo ile mogło trwać te zajście tego tysiąca metrów? No, no nawet. Nawet gdyby to było pół godziny, co i tak jest dużym, długim czasem, no to już powinien być dawno zneutralizowane. W takim miejscu powinna być policja, powinna być jakiś cywilny chociażby patrol. No, no tak się dzieje w cywilizowanych państwach. A tutaj, a tutaj ściągają po, po, długo, długo już po czasie Poważne siły, naprawdę wyglądało to imponująco, to, to, to muszę przyznać. Także samochody, transportery, mnóstwo karetek wjeżdżającej właśnie w strefę Monachium i, i tak dalej, ale jednocześnie no, no to wszystko naprawdę, te śmigłowce, to nie było do niczego potrzebne, starczyłoby sprawna policja. Policjant tam, gdzie ma być, na miejscu, który potrafi zneutralizować potencjalnego czy, czy przestępcę, czy zamachowca i, i zapobiec temu. No i takie, mam nadzieję, że takie wnioski policja potem wyciągnie po tym wydarzeniu, bo, bo no, ja uważam, że Niemcy są zagrożone terroryzmem i zamachy w Niemczech prędzej czy później się pojawią. No i tutaj nauka powinna być taka, żeby ta policja zaczęła być sprawna. Tutaj pokazano właśnie kompletnie no, amatorszczyznę, moim zdaniem. I coś, co się w ogóle nie powinno zdarzyć. No, zablokowano całe miasto do, do godziny chyba piątej trzydzieści dopiero pierwszy, pierwsza kolejka pojechała. Pierwsi ludzie mogli wrócić do domu, też jeszcze w panice, strachu. Te śmigłowce, to wszystko, to naprawdę te siły, ta koncentracja wielka tych sił, tych tysięcy uzbrojonych policjantów wcale nie była potrzebna. I, i, i starczyłoby naprawdę sprawna, dobra policja, żeby to wszystko, no, no można było temu wszystkiemu zapobiec, tak? Tym wszystkim ofiarom albo, albo podziałać szybciej. I, no i to był mój komentarz do tej sytuacji. Pozdrawiam, do usłyszenia.